Z tej strony Icy Bubble 69 i jak mówiliśmy, będzie u mnie druga część. I zobaczymy, bo mam ochotę na rybę. A w ostatnim odcinku nasza ludzkość zamieniła się w koty. Całe miasto ma być kotami. Dla nas to tylko się liczy. A umówiliśmy się <coughs> tylko tak, że będą nam dawali zapasy rybek, ale żebyśmy nie żaleli. Oj, ach, coś się... Czemu to się pali? Czy się to da podpalać? Nie wiedziałem. Dobra, widzowie, nie zwracajmy na to uwagi, ale będziemy chyba raczej szukali eksperymentu, żeby się odmienić. <coughs> I zaraz będą wiadomości i zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, jakie będą newsy na dziś. Witamy na wiadomościach z Brookhaven RP. I dzisiaj w tym czasach panują koty, które wszystko rozwalają i nie da się tego przeżyć. <coughs> Ale umowa była taka, że będziemy się z nimi lubili i tylko to robili i dawali im zapach z rybek. Dziękujemy za wiadomości. Do następnego TVN. Ale dzisiaj w mieście coś się dziwnego dzieje, bo dzisiaj pali się nasz samochód. Ale paliło się oto coś. Auto shop. Pamiętajcie, żeby oglądać na żywo, co się tylko da. A żeby być na bieżąco, do zobaczenia w następnych RP Brookhaven News. Widzowie, paliło się samochód, a my latamy po mieście, jakby szalenie było. I lecimy, bo dzisiaj mamy ogarnąć eliksir, bo w następnym odcinku u mnie będzie, że eliksir nas uratuje. I proszę was, widzowie, żebyście zostawili tutaj bardzo dużo łapek w górę, bo tylko subskrybujecie inne kanały oprócz nas, jak oglądacie ten super filmik. I myślę, że filmik wam się spodoba chyba, bo nie chcę, żeby wam się nie spodobał. I lecimy do następnego <coughs> Dobra, lecimy. Miałem ochotę na rybkę, poczekamy se. O, jakiś dziwny rower. No to se go weźmiemy. Mamy rowerek, biały może być. I pojedziemy sobie do supermarketu. Tu był, nie wiem, czemu tam poszłem, nie poszłem. No i jedziemy. No i trzeba się zakradnąć. I chwila, widzowie. Następny zaraz jest. Widzowie, zakradnęliśmy się. I tyle. Myślę, że dobrze, że się zakradnęliśmy. Lecimy. Dobra. Najpierw może polecimy tutaj. Bo tu chyba widziałem właśnie, że tu Biedronka. Tu może być trening sal. Break. Co to znaczy trening salon? Aha. Super. Trzeba czekać godzinę. Ale nie, Biedronka, nie łap, nie. Dobra, my pójdziemy może sobie teraz. O tam. Do tam, gdzie się przydaje. O, jakieś te rzeczy. Dobra, lecimy. I myślę, że się spodoba wam odcinek. Jak się nie spodoba, to nie oglądajcie. A tu mamy salon samochodowy i usiądziemy tu. A co? Mogę wybierać samochody? Dobra, to na sprzedaż będzie traktor. XD. Ale ja nie chcę, żeby to był traktor, tylko chcę, żeby tu było restaurant, czyli restauracja. Tu chcę, żeby było przykład Leondar. I lecimy ci. A dobra, widzowie, ogarniemy coś zaraz. Myślę, że... A, no tak, widzowie, ja gdzieś zostawiłem list. Zaraz do niego przyjdziemy. A widzowie, mamy list i jest na tym napisane. Eliksir jest taki, żeby zebrać bardzo dużo mężczyznych włosów. To znaczy, że włosy z głowy. Drugie jest napisane, żeby jak to jest? Co tam pisze? A, żeby pozbierać też kawałki część ciała z grobu. Dobra, to się zrobi. <coughs> <clears throat> I mam i do tego włosy z ciała, to znaczy to ubrania jakieś, które trzeba potrzeć i tą kartkę i powiedzieć zaklęcie czary mary, fokus pokus, człowiek już ma być bez kotów i będziemy ludźmi, ale to już zobaczymy w następnym odcinku, ale odcinek się jeszcze nie kończy. Zostawimy sobie ten list na później, pokażemy to naszemu bratu niebieskiemu, ale niebieski jest gdzieś. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jest. Ale teraz lecimy, bo tam widzę, gdzie tam los jest wypożyczalnia łódek. Pójdziemy tam, ale weźmiemy swój lowelek, który będzie koloru zielonego, może takiego metalnego albo od tego. I lecimy tam. Dobra. Jest ok. Na razie pływamy bardzo, na razie jedziemy bardzo dobrze. I tam widzę, że mogę zrespić dom. Zrespimy tam dom, omyślimy nasze laboratorium, zrespimy i przyjdę do was, gdy tam dojedziemy. Zaraz będziemy tam. Widzowie, jesteśmy w laboratorium <clears throat> i wszystko mamy w laboratorium. Mamy wszystko, bo laboratorium, bo no musimy być kutkami, znaczy człowiekami i wypierdzić te życzenie. I patrzcie, to było te laboratorium, w którym spędziliśmy tę rzecz. <coughs> A tu są kości. No, a zapomniałem, tu jest małym druczkiem napisane kości ludzkie. Mamy kości ludzkie. W tych pudełeczkach są włosy. W tych pudełeczkach są wszystkie rzeczy, co są to potrzebne. A tu mamy specjalne to. To mamy pomieszać zielony z czerwonym i wyjdą nam takie tabletki. I musimy sprawdzić, czy one będą dobre. Dobra, siadamy i jest. Mamy to. I myślę, że umyjemy sobie teraz ręce. W następnym odcinku pójdziemy się tutaj. Zrobimy ten eliksir, bo wszystko mamy, ale tylko z niebieskim kotkiem, żebyśmy się może bardziej zmieniali, ale nie wiem, jak to zastąpi, ale znalazłem tą kartkę i nic mu nie mówcie, że się zmieniłem, bo mogę się bez niego zmienić.
A on jeszcze zostanie kotem i mnie udrapie. Na pewno mnie udrapie, żebym wrócił do niego. Dobra, widzowie, zaraz przygotujemy sobie tę rzecz i się zmienimy. Chwilę, przygotujemy. Dobra, widzowie, wszystko mamy przyszykowane. Co jest na tym liście? Mamy wypić te mleczko. Pijemy, pijemy, pijemy. A widzowie, jestem. Ale żeby uważać, to my się stąd nie wydostaniemy, bo jest noc, a całe miasto jest w problemie. Chodzi o to, że całe miasto właśnie jest w kociej tej. I myślę, że zgasimy wszystkie światła, zostaniemy w bunkrze i żeby się nie dowiedzieli o tym. Zostaniemy tutaj. Mamy. Dobra, może światło zapalimy sobie. I tyle. Poszukamy potem, napiszemy na tablicy, co mamy zrobić. Dziękuję za oglądanie, widzowie. A jak niebieski mnie utrapi, to nie wiem, co zrobimy. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa, pa.